Witamy w Mapet Tuning. Tworzymy kolejnego MTS-a. Gwint znany. MTSGW OP 01, czyli Opel Astra G, ale świeżynka w nowej wersji. Dziś pierwsza dostawa była nowej serii. Dzisiaj mamy który? 16? 17 październik 19 roku. Zaczniemy od rzeczy, które jak gdyby tutaj praktycznie są bez zmian, czyli amortyzator tył. Klucz jak to klucz. No i tutaj pierwsze zmiany. Sprężyna tylna, jak widać, są różnice i jest już zaprojektowana, wykonana dla MTS Technik przez Eibacha. Tak to wygląda w całości. Ok. Największa w sumie zmiana nastąpiła z przodu. Niektórzy pytali, czekali, w końcu się doczekali. Po pierwsze, złoty podwójny ocynk. Nakrętka hexacoil, jak w innych nowych produktach MTS Technik. Sprężyna eibach. I dodatkowo jest inna konstrukcja ucha na łącznik, dzięki czemu można stosować oryginalne seryjne łączniki.
Cięższe. Już tutaj troszkę tych zmian mamy. Ok. Dobra. Czekaj, bo już to nie spadnie, więc delikatnie. A nie spadnie, dobra. A nam się techno załączyło. Chyba się komputer lekko przeciął. Nie. No dobra, to co? To wszystko na ten temat. Zaraz wrzucamy chyba fotki nowego gwintu na stronę i zapraszamy. Na razie, cześć.